Yo, siemandero, witam w kolejnym omówieniu karta. Zaczynamy od Aquatic Formy, spell do druida, który już mi się podoba. Za zero mamy dredge'a. Jeżeli nie wiesz, co to dredge, to obejrzyj poprzedni odcinek albo przedstawienie dodatku. If you have the mana. Aha, robimy dredge'a i jeżeli mamy manę, żeby zagrać daną kartę, którą sobie wyciągnęliśmy, zdredge'owaliśmy, to dobieramy tą kartę. Czyli mówiąc krótko, za 0 many możemy dobrać jedną z trzech kart, które mamy na spodzie deku. Abstrahując od tego, że to mogą być jakieś mocne karty, które sami tam umieściliśmy, to to jest taki tracking za 0 many, który jest, powiedzmy, że lepszy, dlatego że jeżeli nawet nie została nam już żadna mana, bo całą wydaliśmy, to dalej możemy tą kartę zagrać i ustawić sobie następną turę. Dla mnie karta sztos, podejrzewam, że ona będzie grana w większości druidów. 4 na 5 bez zastanowienia, zastanawiam się nad oceną 5 na 5, mało tego. A jeżeli chodzi o to, jaką kartę możemy sobie dredżować, to mamy takie coś jak Azsharan Gardens. I tutaj mamy kartę, która na pierwszy rzut oka jest słaba. Daje wszystkim stronnikom w twojej ręce +1/+1 i kładziemy sobie Sunken Gardens na spodzie naszego deku. I tutaj oczywiście mam na myśli to, że sobie kładziemy ten Sunken Gardens i możemy sobie tą Aquatic Formą te gardeny wyciągnąć i od razu też zagrać. I teraz tak, jeżeli chodzi o tą kartę stricte, no to ona nie jest zbyt kozacka. Do ramp druidów, big druidów i wszystkich drogich druidów nie nadaje się, no bo tam mamy mało stronników ogólnie w deku, więcej czarów, więc do agro druidów też nie do końca się nadaje. Dlaczego? Dlatego, że agro druid bardzo często wyrzuca karty z ręki jak karabin maszynowy, w związku z czym nie ma tych stronników na ręce. Nie nadaje się też do spell druida, ponieważ ten się opiera o spele. No i w końcu dochodzimy do wniosku, że się do niczego nie nadaje. Znaczy, nadaje się do części agro druidów. Na przykład Taunt druid jest takim druidem, tam jest sporo jednostek. Część token druidów też gra na jakiejś tam sporej ilości jednostek. I do takich deków, czyli agro deków, które grają na jednostkach i nie wyrzucają tego wszystkiego bardzo szybko z ręki, jak najbardziej jest to ok. Ale do innych deków, no kiepsko się trochę nadaje, bo taki druid może mieć jednostek na ręce. Ogólnie do druidów, które mogą mieć jednostki na ręce w większej liczbie, ta karta się nadaje. No ale biorąc pod uwagę, co robi Sunken Gardens, to można zmienić trochę narrację, ponieważ Sunken Gardens daje wszystkim stronnikom +1/+1 na ręce, na stole i w deku. Czyli wszystkim, których masz. Za jeden many. A możesz sobie wyciągnąć jeszcze tym tego Sunken Gardena. Karta dosyć dobra. Ogólnie. Nie mówię o pojedynczej części, tylko ogólnie. Karta dosyć dobra, natomiast przede wszystkim potrzebuje odpowiedniego deku, potrzebuje również supportu. W związku z czym nie przesadzałbym, że ona jest aż tak dobra. Nie wiem, jak ją ocenić, bo ciężko mi powiedzieć, jakie deki mogą grać po wyjściu dodatku, rotacji i tak dalej, więc powiem, że ma to potencjał do grania w aggro token dekach, a czy będzie grało, to nie wiem. Dredge jestem pewien, znaczy przepraszam, Aquatic Form jestem pewien, że będzie grał, a to nie wiem, zależy, jakie deki będą w stanie się zrobić. Tak samo jak Miracle Grove, który jest za 7 many drawem ze szkoły magii Nature, który dobiera nam 3 karty i sadzimy se drzewo, które ma taunta oraz statystyki równe rozmiarowi naszej ręki, czyli w moim przypadku 48.
Natomiast chodzi oczywiście o rękę w Hearthstone. Ile mamy kart, tyle ten ziomek będzie miał statów. Dobieramy 3 karty, więc co najmniej 3 karty mamy. Zazwyczaj w takich druidach mamy ze 4 karty na ręce co najmniej, więc strzelam, że przeciętny ziomek z tej karty jest 6, 6, 7, 7, 8, 8. Wydaje mi się to całkiem dobre. Istnieje jednak pytanie, po jaką cholerę chcesz to grać, jak masz tańszy draw? Być może po taką, że ten draw zniknie i to może być powodem. Natomiast na chwilę obecną przy tej ilości draw, jaką mamy w grze, raczej bym nie powiedział, że to będzie grane, ale w przyszłości, jak tego draw będzie mniej, bo dodatki wyrotują i nie będzie już takich fajnych opcji dobierania kart, jak najbardziej to grać może. To tyle. Ocena 3 na 5, ale jeżeli Hearthstone się zmieni i pójdzie w troszkę wolniejszą metę, to 4 na 5. <clears throat> Flipper Friends. Za 5 many wybierz sobie jedną. Przyzwij sobie prowokację 6-6 albo 5 fredek 1 na 1 z rushem. Przepraszam, 6. No karta nie jest zbyt grywalna. <laughs> Tak coś czuję. Oczywiście te fretki z rushem mogą być kombogenne i mogą się do czegoś nadać. I tutaj nie neguję tego. To pod fretki może grać. Pod taunta to w ogóle raczej. Nie widzę takiej opcji. Natomiast czy będzie grać? No w jakimś deku, który będzie miał synergię z tym, no bo tak normalnie to nikt nie będzie grał jednostki 6-6 za 5 many albo 6 fredek 1-1. Chyba że ponownie meta się, znaczy no, power level karty się obniży i wtedy może to będzie grywalne, ale wątpię. Zostawmy to. Hedra the Heretic. Za 7 many 4 na 5 naga. Za każdy spell, jaki zagraliśmy, kiedy mieliśmy tą kartę w ręce, co jest mega istotne, przyzywamy stronnika o koszcie tego spellu. Czyli jak mając tą kartę, rzuciłeś sobie spella za 7, 7, 7, to sobie przyzywasz trzech losowych ziomków za 7. A jak rzuciłeś sobie spella za 2, 4 i 6, to przyzywasz losową dwójkę, czwórkę i szóstkę. Tak to działa. Czy to jest grywalne, czy nie? Nie wiem. W sensie, no musiałoby tak ze dwie tury przeżyć w naszej łapie, nie? I to jest duży problem, dlatego że powiesz, hej Mateusz, ale co to jest za problem, żeby to dobrać i poczekać dwie tury? No jeżeli masz taką sytuację, to <laughs> żaden. Ale co jeżeli dobierasz tą kartę z top decku i jesteś w krytycznej sytuacji? No to grasz 4-5, która nic nie robi, nie? I to jest problematyczne z takimi kartami, że nie dość, że musimy je dobrać, to później musimy jeszcze poczekać, żeby je móc zagrać. I ja bym powiedział, że to raczej średnio grywalne. Bo tutaj oczywiście można snuć piękne fantazje, że zagram siódemkę, szóstkę, ósemkę, dziewiątkę i przyzwę cały stół potworów. Rzeczywistość wygląda tak, że wcześniej zginiesz od Face Huntera, który będzie ci Hero Power klikał co turę w ryj. W związku z czym nie mogę powiedzieć, że mi się podobała ta karta. Uważam, że jest totalnie niegrywalna. Nie dość, że przyzwa losowe jednostki, to jeszcze musimy poczekać z zagraniem jej, jak ją dobierzemy i niewiele to nam daje. No nie wydaje mi się, żeby to było grywalne. Ocenię to na 2 na 5.
Czekam na wysyp komentarzy, że nie umiem oceniać kart. Lećmy dalej. Kolakue za 7 many 6 na 5 bestia. Kolosal plus 1. Jeżeli nie wiesz, co robi Kolosal, obejrzyj poprzedni odcinek omówienia kart albo zapowiedź dodatku. Jeżeli mamy Shilla, czyli skorupę tego ziomeczka, to on sam ma immune, czyli nie da się go ani zranić, ani zabić, ani rzucić do niego żadnego spela. Natomiast sama skorupa wygląda tak, że jest jednostką za 5, 0 na 8 bestią, a niespodzianka, która ma prowokację i na agonii daje 8 armora. Czyli mówiąc krótko, zagrywając tego ziomka, mamy 6-5, które jest nietykalne, 0-8, które ma taunta i daje nam 8 armora. Czyli realnie jesteśmy w stanie coś tam zabić tym, dostać sobie trochę punktów armora, troszkę soakować damage'u tą skorupą. Nie jest to takie złe. Mówiąc w sumie krótko. Nie wiem, karta no nie powala raczej, nie robisz takie łopanie, a to będzie kurde grało, ale no ciężko jest powiedzieć, żeby to miało nie grać. Oczywiście trzeba się zastanowić, w jakim deku i tak dalej, standardowa śpiewka. Natomiast ogólnie osobiście uważam, że karta może pograć. Nie powiem, że w każdym <laughs> druidzie, to od tego daleko mi, ale może w jakichś druidach pograć. Więc dam jej na zachętę 4 na 5, chociaż tak naprawdę uważam 3 na 5, ale dam 4 na 5. Ale nie jest to jakaś karta rewelacyjna. Dalej mamy Twin Bow Terra Coil. Kolejna naga, za 4 many 4 na 4 naga. Ogólnie te nagi są albo za 3, albo za 4, coś jak zauważyłem. Jeżeli wykastowałeś spela, mając to w łapie, twój następny spell kastuje się podwójnie. To jest istotne bardzo, nawet bardzo, bardzo. Twój następny spell. Nie twój następny spell w tej turze. Czyli grasz to w czwartej, a w piątej na przykład walisz dwa Aimed Shoty za 3, 3 i ładujesz se Hero Power do 6 i odpalasz Hero Power, czyli twój Aimed Shot zdublowany łącznie zadaje 10 damage'u. Plus też kombi się to z questline'em Huntera. Ogólnie karta, jakby tutaj ktoś nie zauważył, fajna do Spell Huntera. Do Spell Huntera, może też do jakichś bardziej agresywnych hunterów, żeby dublować direct damage. Może też do Questline Huntera, żeby dublować spele. Może też do innych hunterów, żeby po prostu dublować spele, jest to całkiem możliwe. Karta na pewno ma potencjał i może zostać wykorzystana. No kwestia tego, w jakim deku, tak? Ale Questline Hunter wydaje się być potencjalny i Spell Hunter wydaje się być potencjalny i nawet Face Hunter wydaje się być potencjalny, więc spory potencjał w tej karcie. Skoro ma 4 na 4 za 4, to niech dostanie ocenę 4. A my przejdźmy sobie do ostatniej karty, czyli Raj Nazian. Za 2 many 2 na 3 naga. Potem jak wykastujemy spela, zadaje damage równy kosztowi tego spela do przeciwnego herosa. Wyjaśnię, dlaczego to jest słabe do Questline Huntera, bo to jest najczęstsze, co było pisane.
W Questline Hunterze najprawdopodobniej zagrywasz to w ósmej turze. Zadając sobie 2 punkty many, więc zostaje ci 6, więc maksymalna ilość obrażeń, jaką jesteś w stanie zadać tym ziomkiem, to 6 damage'u. Natomiast gdybyś miał zamiast tego ziomka przykładowo jakikolwiek spell, to możesz odświeżyć swoje Hero Power, co już daje 2 damage'u, plus możesz zagrać ten spell w przeciwnika, co daje kolejne 2 damage'u, czyli nim zadajesz 6 obrażeń, a spellem zadajesz 4 damage'u. I powiesz, że on i tak wygrywa, bo ma potencjał zadać więcej, ale nie bierzesz pod uwagę tego, że on ma również potencjał popsuć ci grę, bo jeżeli on dojdzie ci we wczesnej fazie gry i przez to będziesz miał opóźnionego questa o jedną turę, ponieważ będziesz musiał dobrać dodatkową kartę, to tak naprawdę przegrywasz, znaczy opóźniasz się o jedną turę, co sprawia, że potencjalnie możesz przez to grę przegrać. W związku z czym to, że zadaje te 2 punkty damage'a w late game'ie, nie oznacza, że jest dobry w early game'ie, a to, że jest zły w early game'ie, oznacza, że raczej nie warto go w Questline Hunterze grać, tak mówiąc krótko. Ogólnie karta ma jakieś zastosowanie na pewno w różnego rodzaju hybrydach Face Hunterów, Spell Hunterów i tym podobnych rzeczy, natomiast w Questline Hunterze to raczej bym go osobiście nie umieszczał i go nie widział. W innych dekach jak najbardziej może pograć, ale ogólnie ta karta jest, mówiąc krótko, słaba, bo musisz zagrać jego, a następnie sporą ilość speli, żeby cokolwiek dużego zrobił. Chyba że chcesz go zagrać w czwartej turze ze spelem za 2 many, żeby zadał 2 damage'u. Łopanie, klękajcie narody, strach i pożoga. Więc skoro poprzednia karta miała 4-4, to ta karta będzie miała 2-2 i dostaje ocenę 2 na 5, a ja Cię zapraszam bardzo serdecznie do tego filmu, który tutaj się wyświetla, żeby go też obejrzeć, ponieważ również jest o Hearthstone'ie i o najnowszych karteczkach, a w tym odcinku to już wszystko. Dzięki i do następnego, yo!